Dzień dobry Państwu. Chciałem dzisiaj zaprezentować Państwu substancje i terapie, które mogą być pomocne w leczeniu, we wspomaganiu objawów autyzmu. Wypisałem je ze strony greenmedinfo.com. Jest to portal zajmujący się medycyną naturalną. Pierwsze dwie substancje to melatonina i koenzym Q10. Były skuteczne w przywracaniu poziomu większości upośledzonych kwasów tłuszczowych u szczurów ze sztucznie wywołanym spektrum autyzmu, co sugeruje, że mogą być one skuteczne w poprawie cech autystycznych również u ludzi. Flawonoidy mogą działać jako prenatalne zapobieganie zwiększonej aktywacji immunologicznej matki za pośrednictwem interleukiny 6 związanej z nieprawidłowymi interakcjami społecznymi. Flawonoidy są to związki flawonowe, grupa organicznych związków chemicznych występujących w roślinach, spełniających funkcje barwników, przeciwutleniaczy i naturalnych insektycydów oraz fungicydów, chroniących przed atakami ze strony owadów i grzybów. Następna substancja, gastrodin, może być potencjalnym celem terapeutycznym w autyzmie. Gastrodia elata to zioło stosowane w tradycyjnej medycynie chińskiej w leczeniu bólów głowy, które w farmakopei chińskiej jest standaryzowane pod względem zawartości gastrodin i gastrodigenin. Zgodnie z tymi tradycyjnymi zastosowaniami gastrodyna i jej pochodna acetylowa są stosowane jako lek dostępny bez recepty w leczeniu neurastenii, bólu głowy i migreny. Oczywiście w Chinach. W innych krajach jest dostępny jako suplement diety. Kannabidiol łagodzi drgawki i deficyty społeczne w badaniach na myszach. Kannabidiol, czyli CBD, organiczny związek chemiczny z grupy kanabinoidów, występuje w konopiach. W przeciwieństwie do swego izomeru THC nie ma działania psychoaktywnego, wpływa jednak na przebieg odurzenia wywołanego działaniem THC. No, kanabinoidy szczególnie w Polsce są dostępne w postaci olejku CBD.
Następna rzecz. Pyłek pszczeli i propolis chronią przed neurologicznym stanem zapalnym w gryzoniowym modelu autyzmu. Propolis, inaczej zwany kitem pszczelim, jest wytwarzany z owego kitu z dodatkiem balsamu pyłkowego. I tutaj rozróżniamy roztwory wodne i alkoholowe, ekstrakty wodne i alkoholowe. Dzięki obecności wielu aktywnych substancji propolis znalazł swoje zastosowanie w leczeniu różnorakich dolegliwości. No tu działanie propolisu jest naprawdę o bardzo szerokim spektrum. Tu należy podkreślić jego działanie szczególnie przeciwwirusowe, przeciwbakteryjne, przeciwgrzybicze. Bardzo dobrze przenika barierę krew-mózg, także szczególnie jest polecany we wszelakich infekcjach i stanach zapalnych centralnego układu nerwowego. Następna substancja. Resweratrol. Resweratrol to organiczny związek chemiczny. Znajduje się m.in. w skórkach winogron, korzeniu rdestowca ostrokończystego, rdestowca japońskiego oraz winie. Resweratrol jest skutecznym przeciwutleniaczem, hamuje namnażanie się wolnych rodników, a ponadto wykazuje działanie przeciwmiażdżycowe. Kwas alfa-liponowy może chronić przed nieprawidłowymi działaniami wywołanymi przez rtęć. Kwas alfa-liponowy, w skrócie ALA, zyskuje ostatnio na popularności jako antyoksydant, który pomaga zamienić składniki odżywcze w energię. Co ciekawe, w przeciwieństwie do większości antyoksydantów rozpuszcza się zarówno w wodzie, jak i w tłuszczu. Dzięki temu jego działanie jest bardziej wszechstronne. Istnieje jednak powiedzenie, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. Czy to przysłowie dotyczy kwasu alfa-liponowego również? Na pewno nie. Ma tak szerokie spektrum działania, że polecany jest w wielu bardzo różnych dolegliwościach i chorobach. I tutaj szczególnie należy podkreślić jego działanie właśnie energetyczne, mitochondrialne. Po prostu powoduje wzrost dostarczanej energii. Tak samo na pewno jego działanie antytoksyczne jest bardzo, bardzo duże. Wspomaga pracę wątroby.
Pomaga odbudowę nerwów, na przykład stosowany jest w polineuropatii cukrzycowej, do odbudowy osłonek mielinowych. Tak samo, gdzie możemy go dostać? Otóż kwas alfa-liponowy jest powszechnie dostępny również w aptekach. Jest dostępny jako lek w postaci Thiogamma na przykład 600. Jest dostępny jako suplement diety w postaci Thionerv, Alanerv i tym podobnych właśnie różnych suplementów. Następnie stosowanie leków antydepresyjnych przez kobiety w ciąży wiąże się z autyzmem. No być może właśnie to też jest jeden z powodów. Ale tu jest ciekawa rzecz. Regularne spożywanie mleka wielbłądziego wiązało się z ciągłą poprawą objawów u pacjenta autystycznego. Zmniejszenie zaburzeń obsesyjno-kompulsyjnych, samookaleczeń u dziecka autystycznego po zastosowaniu Saccharomycetes boulardii. Saccharomycetes boulardii to są drożdże probiotyczne i one wykazują naturalną odporność na wszystkie antybiotyki z wyjątkiem niektórych chinolów oraz leków przeciwgrzybiczych. A co ciekawe, nie ulega trawieniu, wykazuje działanie przeciwzapalne, przeciwdrobnoustrojowe i to przeciw wielu ciężkim takim do antybiotykoterapii drobnoustrojom, jak Salmonella na przykład, Yersinia, Candida. Ma też działanie metaboliczne. Wytwarza także proteazę inaktywującą toksynę A Clostridium difficile. Podczas stosowania wydziela się poliamin, sperminy, spermityny i tak dalej. Wytwarza witaminy z grupy B, B1, B2, B6, kwas pantenonowy i nikotynowy. Gdzie możemy dostać te drożdże? Otóż nawet w różnych suplementach, znaczy preparatach probiotycznych, ale też bezpośrednio na przykład w aptece jako Enterol. Drożdże te stosuje się chociażby Enterol właśnie przy różnego rodzaju biegunkach.
Dieta bezglutenowa i bezkazeinowa, ketogenna, pomocna w leczeniu autyzmu. Butyrate, debutir, poprawia funkcję mitochondriów podczas stresu oksydacyjnego u chłopców z autyzmem. Butyrate czy debutir to nic innego jak maślan sodu, jest doskonałym źródłem kwasu masłowego, pełniącego funkcje energetyczne dla nabłonka jelita, co wspiera możliwości regeneracji tej tkanki w układzie pokarmowym. Sól sodowa kwasu masłowego należy do średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych, które naturalnie występują w jelitach. Jednak istnieją sytuacje, w których ich ilość ulega obniżeniu. Wówczas należy rozważyć suplementację tym produktem. No i to właśnie też dostępny w aptece jest debutir na przykład. Suplementacja witaminy B6 poprawia kilka parametrów choroby w dziecięcym autyzmie. Stężenie rtęci w otaczającym powietrzu może być związane z częstszym występowaniem autyzmu. W badaniach na gryzoniach spożycie metali ciężkich tworzyło charakterystyczne cechy autyzmu. Suplementy pre- i probiotyczne mogą być skuteczne w przywracaniu zdrowego funkcjonowania układu trawiennego u pacjentów z autyzmem. Sulforafan to izotiocjanin, który występuje w niektórych warzywach kapustnych, przy czym bez wątpienia największe stężenie tego związku występuje w kiełkach i w brokułach. W tych pierwszych istotny jest jednak czas kiełkowania, ponieważ sulforafan w wysokim stężeniu jest obecny zaledwie do kilku dni po kiełkowaniu. Suplementacja witaminy D w czasie ciąży zapobiega fenotypom związanym z autyzmem. Pacjenci z chorobą mitochondrialną mogą być zagrożeni regresją autystyczną. Choroby mitochondrialne, choroby genetyczne wynikające z zaburzeń w funkcjonowaniu i strukturze mitochondriów. Objawy chorób mitochondrialnych związane są zwykle z tkankami o wysokim zapotrzebowaniu energetycznym, np. mięśniami szkieletowymi lub układem nerwowym i zazwyczaj obejmują miopatię, encefalopatię oraz neuropatię. Szacuje się, że na choroby mitochondrialne zapada 1 na 15 tysięcy osób.
No, następny tutaj artykuł Cannabidol, ostatnie postępy i nowe informacje na temat leczenia zaburzeń neuropsychiatrycznych. Kurkumina jest obiecującym środkiem na zaburzenia neuropsychiatryczne. Wczesne zaburzenie mikrobiomu prowadzące do zmniejszenia zdolności antyoksydacyjnej i zmian epigenetycznych to implikacje do wzrostu autyzmu. Ekscytotoksyczność jest ważnym czynnikiem w autyzmie. Ekscytotoksyny są to główne syntetyczne substancje udające zapach i smak odbierane przez zmysły jako naturalna żywność i wzmacniacze smaku, szczególnie glutaminian sodu, aspartam, cysteina, hydrolizowane białko, kazeinian sodu, kazeinian wapnia, ekstrakt drożdżowy, ekstrakt słodowy i występują one pod różnymi nazwami i symbolami. Produkty o procentowo największej zawartości ekscytotoksyn to kostki rosołowe, sole ziołowe, gotowe mieszanki przypraw do zup, sosów, sałatek, dania błyskawiczne, ale nie tylko. Ekscytotoksyny znajdują się niemal w każdym produkcie przetworzonym. Suplementacja kwasu foliowego u kobiet w ciąży może mieć korzystny wpływ na rozwój neurologiczny dzieci. Hiperbaryczna terapia tlenowa może poprawić niektóre wyniki patofizjologiczne w autyzmie. Ryzyko autyzmu wśród dzieci afroamerykańskich zaszczepionych przed drugim rokiem życia było o 340% wyższe niż dzieci zaszczepionych później. Obecna narracja sugeruje, że niektóre zaburzenia neuropsychiatryczne można leczyć przez celowanie w mikroflorę. Przegląd dokumentujący nowe dane dotyczące zmian neurorozwojowych i neurobehawioralnych spowodowanych ekspozycją na technologie bezprzewodowe. No tu właśnie trzeba zwrócić uwagę na coraz większą ekspozycję na fale elektromagnetyczne, szczególnie telefonia komórkowa, inne technologie bezprzewodowe.
Akupunktura skóry głowy jest bezpieczna i skuteczna w poprawie rozwoju języka u dzieci z autyzmem. Masaż Qigong ma działanie terapeutyczne u dzieci z autyzmem. Suplementacja probiotyczna i siary miała korzystny wpływ na czynność jelit dzieci z autyzmem z objawami żołądkowo-jelitowymi. Kwasy tłuszczowe omega-3 wydają się bezpieczne i mogą być pomocne dla dzieci z autyzmem. NAC jest skuteczny w leczeniu drażliwości u dzieci z autyzmem. Cóż to takiego NAC? To jest N-acetylo-L-cysteina, silny antyoksydant wspierający zdrowie wątroby i układu odpornościowego. Wspiera zachowanie prawidłowego poziomu glutationu. Zapewnia silne wsparcie antyoksydacyjne, wspiera układ odpornościowy, wspomaga prawidłową pracę wątroby, wspiera zdrowie oskrzeli i układu oddechowego. Następna rzecz. Muzykoterapia łagodzi objawy autystyczne. Poprawia komunikację społeczną, łączność słuchowo-ruchową u dzieci z autyzmem. Witamina B12 i kwas foliowy mogą przynieść korzyści kliniczne niektórym dzieciom z autyzmem. Dzieci z autyzmem wykazują zwiększoną reaktywność immunologiczną na gluten, której mechanizm wydaje się różnić od celiakii. Dieta bezglutenowa i bezkazeinowa może być terapeutyczna w leczeniu autyzmu. Wydaje się, że adiuwanty do szczepionek aluminiowych przyczyniają się do rozpowszechniania autyzmu. Akupunktura ma wartość terapeutyczną w leczeniu autyzmu u dzieci. Dzieci autystyczne mają niższy poziom witaminy C i mogą nie być w stanie przekształcić witaminy B6 w jej aktywną formę. Autyzm może być powiązany ze stosowaniem paracetamolu u dzieci. Witamina C wydaje się zmniejszyć objawy autyzmu u dzieci. Miłorząb dwuklapowy może mieć wartość terapeutyczną w leczeniu zaburzeń autystycznych. Suplementacja oleju z ryb ma znaczący wpływ terapeutyczny na dzieci z autyzmem. Niedobory aminokwasów tryptofanu i tyrozyny mogą odgrywać kluczową rolę w autyzmie. Źródłem tryptofanu są produkty o wysokiej zawartości białka, mięso, ryby, owoce morza, nasiona roślin strączkowych, produkty mleczne, orzechy. Tryptofan po dostaniu się do mózgu wykorzystywany jest do produkcji serotoniny odpowiedzialnej za nasz nastrój. Tyrozyna należy do aminokwasów endogennych pobudzających pracę mięśni, dodatkowo wpływa na szereg ważnych procesów zachodzących w organizmie. Z tyrozyny syntetyzowane są neuroprzekaźniki, dopamina i Noradrenalina. Mleko wielbłądzie podawane przez 2 tygodnie znacznie poprawiło kliniczne pomiary nasilenia autyzmu. Biofeedback znacząco poprawia objawy autyzmu. Biofeedback jest to biologiczne sprzężenie zwrotne, dostarczanie człowiekowi informacji zwrotnej, feedback o zmianach jego stanu fizjologicznego. Zmiany fizjologiczne organizmu monitorowane są przez odpowiednie urządzenia, np. pomiarowy system komputerowy. Hiperbaryczna terapia tlenowa zmniejsza stan zapalny u dzieci z autyzmem. Magnez i witamina B6 łagodzą objawy autyzmu. Ołów może przyczyniać się do patogenezy autyzmu. Sauna infrared reguluje chemię mózgu, poprawiając stan zdrowia psychicznego, emocjonalnego. Leczy depresję, niepokój, fobię, zaburzenia dwubiegunowe, ADHD, autyzm. Od siebie dodam, że jej działanie jest także bardzo, bardzo skuteczne jako działanie przeciwzapalne. Następna rzecz. Terapia biorezonansowa dla autyzmu daje obiecujące wyniki, gdy jest stosowana u pacjentów z rozpoznaniem autyzmu, zarówno młodych, jak i starszych. Technika wykorzystuje własne fale elektromagnetyczne organizmu, aby promować lepsze zdolności lecznicze, lepszy metabolizm, lepszą detoksykację. Mimo że terapia biorezonansowa nie jest w stanie naprawić szkód, jakie autyzm wyrządził mózgowi pacjenta, wykazano, że terapia ta wzmacnia funkcję mózgu pacjenta, w ten sposób pozwalając doświadczyć mu poprawy objawów. Autyzm dotyka miliony zarówno dzieci, jak i dorosłych i może prowadzić do całkowitej izolacji społecznej, a także do poważnych zaburzeń komunikacyjnych w poważniejszych przypadkach. Stan może również prowadzić do rozwoju innych problematycznych objawów. Kilka badań naukowych powiązało autyzm z wieloma towarzyszącymi chorobami, przy czym szczególnym obszarem zainteresowania są właśnie problemy żołądkowe i jelitowe. Dzięki zastosowaniu terapii biorezonansowej można zoptymalizować funkcjonowanie mózgu i skuteczniej odtruć organizm, co może doprowadzić do złagodzenia pewnych objawów odczuwanych przez pacjenta. I tutaj ze swojego doświadczenia z pracy w gabinecie wiem, że są właśnie programy częstotliwościowe zarówno na generator plazmowy, jak i inne urządzenia biorezonansowe, które poprawiają właśnie funkcjonowanie dzieci i ludzi autystycznych.
To na dzisiaj byłoby tyle. Dziękuję bardzo i do zobaczenia, do usłyszenia.